Dzień dobry wieczór. Dzisiaj zajmiemy się tematem bardzo ekscytującym dla fanów Konflikt 47, a mianowicie tym, jak w pełni wykorzystać armię startową Stanów Zjednoczonych. Wybór amerykańskiej armii startowej czyni z nas kolejnego wojownika dla Armii Wolności i Sprawiedliwości. Dowodzimy narzędziem precyzji i destrukcji, a naszym celem jest eliminacja wrogów Ameryki na polu bitwy. A to wymaga odwagi, inicjatywy i szczęścia. Chociaż, jak słusznie zauważono, jeśli doszliśmy tak daleko, te trzy cechy już posiadamy. Jednak kluczowa jest także przenikliwość taktyczna, bo samo szarżowanie z otwartym ogniem może nie wystarczyć. Spójrzmy więc, co konkretnie zawiera ten zestaw. Mamy do dyspozycji 12 Fireflies, oficera Firefly, dwa Linebackers oraz Stuarta z Light Tesla Cannon. Jest to siła zwarta, ale mocno uderzająca, charakteryzująca się fantastyczną mobilnością. Kluczowa maksyma dla dowódcy to: wejdź, uderz mocno, wyjdź. Przyjrzyjmy się teraz jednostkom mobilnym Fireflies i Linebackers. Zacznijmy od Fireflies, elitarnej piechoty spadochronowej, która stanowi trzon tej siły. Mimo niewielkiej liczebności zadają poważny cios dzięki pistoletom maszynowym M1X. Te potężne bronie mogą poszatkować wrogą piechotę, nawet jeśli jest opancerzona. Dodatkowo tryb S-Lug pozwala im sprawić niemiłą niespodziankę lekkiemu opancerzeniu lub maszynom kroczącym, które podejdą zbyt blisko. Ich prawdziwym atutem jest jednak zdolność lotu. Daje im ogromny zasięg, w którym mogą stwarzać zagrożenia. Mogą wykonać ruch o 12 cali, a następnie strzelać do 12 cali za pomocą M1X. I to wszystko z możliwością ruchu nad dowolnym terenem. Trzeba jednak uważać na ich ograniczoną siłę przetrwania. Z progiem obrażeń damage value wynoszącym tylko 5+ są wyjątkowo podatni na ostrzał, zwłaszcza ze strony broni o wyższej wartości penetracji. No, kluczem jest mobilność. No, trzeba utrzymywać ich w ruchu od osłony do osłony i angażować się w atak tylko wtedy, gdy mają wsparcie lub są pewni, że zabiją cel w jednej rundzie strzelania. A co z ich wsparciem? Tutaj mam na myśli M2A5 Linebacker Jump Walker. Linebacker został zbudowany specjalnie do wspierania Fireflies i dzieli z nimi zdolność do ignorowania terenu podczas ruchu oraz do pojawiania się w dowolnym miejscu na stole. Zamiast zrzutu oddziału mamy tutaj do czynienia z ciężko uzbrojonym walkerem o damage value 9+.
Standardowo jest wyposażony w M21 Light Tesla Cannon w jednej pięści i parę Heavy Machine Gun w drugiej, które wystrzeliwują 12 strzałów dzięki zasadzie Arm Mounted. Mamy aż dwa takie linebackery w armii startowej, co daje nam mnóstwo opcji. W źródle sugeruje się, aby wyposażyć jednego w super bazuki montowane na ramieniu i miotacz płomieni zamiast medium machine gun do polowania na wrogi pancerz, podczas gdy drugi mógłby zachować heavy machine gun do eliminacji piechoty. Należy pamiętać, że linebacker może strzelać do trzech różnych celów, po jednym na broń. M21 z aktywną zdolnością szczeliny, Tesla Arc, jest najlepsze przeciwko grupom piechoty. Taktycznie linebackery powinno się traktować jako naprawdę, naprawdę duże Fireflies i używać ich, aby dostarczyć miażdżący cios w optymalnym momencie, korzystając z ich mobilności. Pozostaje nam jeszcze M5A2T Stuart Light Tank. Jest określany jako fantastyczna jednostka uciążliwa i zaskakująco wytrzymała jak na mały czołg. Ma damage value 8+, ale jest podatny na wysokie wartości PEN, które często występują w Konflikt 47. Jeśli jednak damy mu Rekce i Reinforced Front Armor, ma dobrą szansę albo na uniknięcie ostrzału, albo na zignorowanie go. Najlepiej myśleć o nim jak o małym, ujadającym psie. Jego zadaniem jest pracowanie dyskretnie na planszy, podczas gdy Fireflies i Linebackers są zajęte trzymaniem wrogich sił w ryzach. A kiedy już znajdzie się w zasięgu, może wykonać śmiały zryw na duży pojazd wroga lub ważną jednostkę. Jeśli jego kość szczeliny, Rift Die, wypadnie jako Surging, zdolność Tesla Arc może spowodować albo mnóstwo trafień, albo jeden naprawdę duży cios przeciwko pojazdowi, najlepiej w boczny lub tylny pancerz. Co ważne, zajmując przeciwnika Stuartem, odciągamy ogień od kluczowych jednostek mobilnych, czyli linebackersów i Fireflies. Omówmy teraz zasady specjalne tej armii. Cała siła startowa jest doskonale skrojona pod wykorzystanie pełnego zakresu amerykańskich zasad specjalnych, co czyni jednostki jeszcze bardziej efektywnymi. Zaczynając od Arsenału Demokracji, The Arsenal of Democracy. To prosta, ale skuteczna zasada. Pozwala na ponowny rzut, aby trafić jednym z pocisków na typ broni podczas strzelania bronią wielostrzałową. Oznacza to, że niemal zawsze mamy większą szansę na trafienie, co jest kluczowe, ponieważ jedynymi broniami niewielestrzałowymi w tej armii startowej, gdy używamy Tesla Arc, są super bazuki. Następnie mamy śmierć z wysokości, Death from Above. Dzięki tej zasadzie nasze linebackery i Fireflies ignorują negatywny modyfikator testu przy wchodzeniu z rezerwy za pomocą lot, skok, flight, jump. To daje nam większą pewność, że cios, który ma zabić, faktycznie pojawi się, gdy go potrzebujemy. Kolejnym elementem jest siła bohaterów ujęta w zasadzie twardzi jak gwoździe, Tough as Nails. Nasz dowódca plutonu otrzymuje punkt Guts za darmo. Najlepszym zastosowaniem tego punktu w tej armii startowej jest prawie zawsze zwrócenie kości rozkazu jednostki do torby po jej aktywacji, co pozwala jej na ponowną próbę. Jeśli Fireflies nie dokończyły eliminacji oddziału Totenkorps, możemy ich aktywować ponownie albo uciec w bezpieczne miejsce po ryzykownym strzale. Pamiętajmy tylko, że jednostka musi znajdować się w promieniu 6 cali od dowódcy. A jak to jest z magią Tesli? Jest jeszcze zasada Dar Tesli, Tesla's Gift. Jest to prawdziwy dar dla naszych linebackersów i Stewarta. Daje nam znacznie większą szansę, że ich kości szczeliny, Rift Dice, wypadną jako aktywne, Active lub zwiększone, Surging. Jest to idealne, aby utrzymać Tesla Arcs w ciągłej pracy, co jest kluczowe dla ich efektywności na polu bitwy. Podsumowując, amerykańska armia startowa to oddział szturmowy, który koncentruje się na mobilności i precyzyjnym uderzeniu. Dokładnie. Zabezpieczamy strefę lądowania dla posiłków i idziemy do przodu. I to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. Na razie, cześć.